Hej, jestem Gamer, a wy oglądacie jedenasty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. No i dzisiaj myślę, że już zaczniemy, yy, znaczy zaczniemy. Yy, dokończę sobie tutaj przechodzenie wszystkich wyścigów. Trzy mi jeszcze zostały. Yy, dzisiaj tak, no, jestem troszkę taki chory, bo gardło mi piecze, ale na szczęście to nie uniemożliwia mi nagrywania. Także możecie być spokojni. Kupiłem sobie w poprzednim odcinku Porsche Cayman S. Yy, ulepszyłem w nim tylko silnik i skrzynię biegów. Na więcej niestety nie było mnie stać, ale na szczęście tutaj już prób prędkości mieć nie będziemy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak na razie, no widzicie, jest słabo, ponieważ ten Porsche właściwie nie jest ulepszony. Praktycznie go nie stuningowałem wizualnie w ogóle. Wow, kurde. No i przede mną idzie Dodge Viper, którego <laughs> będę chciał mieć w tej grze. To będzie moje ostatnie auto. Tym właśnie samochodem będę kończył karierę. Okej. Nie jest źle. Wyprzedziłem jednego gościa w Subaru Imprezę. No, wyprzedziłem drugiego, no i trzeciego. Czyli jesteśmy pierwsi teraz, obecnie. Wybaczcie, ale nie będę zbyt dużo gadał, bo wiecie, gardło to gardło. Postaram się właśnie je oszczędzać, przynajmniej przez te kilka najbliższych dni. Mam nadzieję, że szybko mi przejdzie. Yy, też pisaliście mi, yy, dzisiaj napisaliście, napisaliście mi pod dziesiątym odcinkiem, że yy, mogłem kupić sobie śmiało R X siedem Mazdę, ale musiałbym je, yy, ten samochód bardzo mocno stuningować. Na maksa wszystko, nie? I unikalne osiągi i tak dalej. Ale kupiłem Caymana, ponieważ yy, jakoś ce-, cena mnie jakoś tak yy, przestraszyła tej R X siedem, że tylko trzydzieści jeden tysięcy. Więc wiecie, nie, nie wiem, jakby ten samochód się zachowywał. No i kupiłem, kupiłem Caymana, z którego jestem zadowolony, no bo zobaczcie, no moi przeciwnicy no, są daleko ode mnie. Może nie aż tak strasznie daleko, ale no są w takiej bezpiecznej odległości ode mnie. Myślę, że dam radę wygrać ten wyścig. Bez powtarzania, kurczę, a jak jeszcze sobie, wiecie, ulepszę Caymana na maksa, wiecie, to jeszcze unikalne osiągi tego dojdą, to być może nawet Vipera nie będą się kupować. Może już właśnie Cayman to będzie ten samochód, którym skończę karierę. Pokonam Razora może nim, nie wiem, zobaczymy, jak to jeszcze będzie.
Bo przy-, przypominam wam, że jak na razie to ja nie mam <laughs> żadnej kasy na tuning yy, Caymana, już to mówić o kasie na nowe auto, tak? Dobra. Tutaj sobie skoczymy. Moi przeciwnicy są, no na szczęście te boty są na tyle głupie, że nie pojechały tym samym skrótem co ja i teraz spokojnie sobie załatwimy tutaj yy, ten wyścig. Policję zgubimy, bo kamienie milowe wszystkie mamy już to zaliczone, także... Uh-huh. Zwłaszcza, że to wiecie, jest pierwszy poziom, także jakoś tak chyba nawet nie będę musiał się za bardzo wysilać, żeby ich zgubić. Oni zresztą sami się gubią. Dobra. No widzicie. Tylko jeden gościu ocalał. A ja go zaraz rozwalę. Mamy kolejny puzzle breaker w tym miejscu pączka. Zrzucamy. No i pięknie załatwiony. Tylko kurczę, jest kolejny gościu. Okej, on tam się gdzieś zgubił. Kurczę, jest kolejny, niedobrze. Jedziemy do Rockport. Kurczę, za, za długo się z nim bawię, już minuta, za długo. God damn it. A tutaj też jest właśnie w pobliżu y, ten... Y, kryjówka jest. Nie wiem, czy wiecie o jej istnieniu. Też jest nawet niezła. W tym miejscu. No właśnie. Tutaj radiowozy nas nie widzą, ponieważ mamy tutaj te pudła wszystkie tutaj, co tu, cokolwiek to jest. Okej, wyścig zaliczony. Zrobiłem osiem tysięcy kasy. Wiecie co, nie, ja sobie zaliczę najpierw wszystkie wyścigi, a przed wyścigiem z Jewels yy, dokupię sobie tuning do mojego Caymana. Dobra, próby czasowe mamy, więc powinienem dać radę.
Cayman właściwie w ogóle nie jest stuningowany przeze mnie, a do, bardzo dobrze się zachowuje, bardzo fajnie się go prowadzi. Szybki jest. Ponad dwieście pięćdziesiąt na godzinę jechałem, pamiętam, na prostej, także nie jest źle. No oczywiście jak go stuninguję na maksa, to na pewno będzie śmigał, nie wiem, ponad trzysta. Na pewno mam nadzieję, nie tak jak Supra. Supra ledwo co, wiecie, wyciągała trzysta na godzinę, no. Dlatego ją sprzedałem. Tam, tam niby mi odradzaliście sprzedawanie Supry, no ale ja sprzedałem ją. Ponieważ y, chyba sam dobrze wiedziałem, tak, z, z czym to się wiąże, sprzedawanie samochodu, który był dobrze ulepszony, ale co, sa, dobra, statystyki miał dobre, ale co z tego? Sami widzieliście, jak on się zachowywał, jak, jak, jak Supra jeździła, no wolna była, strasznie wolna. Dlatego postanowiłem, że ją sprzedam. Nie żałuję. Potem jak jeździ Cayman, to naprawdę nie żałuję, że Suprę sprzedałem. Jeśli chodzi o Suprę i Caymana, wiecie, taki pojedynek samochodów, to Supra nie miałaby żadnych szans z Caymanem. Pewnie Cayman wygrałby z tą moją Suprą <laughs> bez tuningu. Gdyby Supra miała maksymalne osiągi wbudowane, a Cayman w ogóle by żadnych nie miał, te podstawowe, fabryczne, no to wydaje mi się, że Cayman by wygrał. Nie powiem, że wygrałby, wiecie, bez komplikacji. Być może ledwo co by wygrał, ale by wygrał. Tak mi się w każdym razie wydaje. Oj, poślizg, niedobrze. Zobaczcie, już kończę wyścig, szybko coś. Skupiłem się na gadaniu, kurczę, <laughs> nie na wyścigu, ale no dobrze. Też nie lubię właśnie to, jak wyścigi za długo trwają. Dlatego nie gram tych torów i eliminacji, nie? <laughs> Bo to długie wyścigi są. Nie lubię takich długich wyścigów. O, oślepiło mnie. Dobra, osiem tysięcy. O droga, Razor opłaca ludzi, aby cię załatwili. Hej, właśnie dowiedziałem się, że Razor opłaca ludzi, aby cię zdjęli. Nie wiem, jak, to, jak daleko to sięga, więc lepiej uważaj na siebie. Nie ufaj nikomu, aż to się skończy. Pogadamy później. O kurczę, proszę bardzo. Czyli co, Razor płaci ludziom, a oni le lecą na policję i donoszą na mnie? Tak chyba właśnie to wygląda. Dobra, ostatni wyścig do zrobienia, moi drodzy, próba czasowa. Pojedziemy potem sobie do sklepu. No i oczywiście już będziemy się ścigali z Jevels, która już na nas czeka. <laughs> Dobra, lecimy. Też cztery bramki, tak jak w poprzednim wyścigu.
Widzicie, jak tutaj ładnie Cayman wchodzi w te zakręty? I to bez tuningu żadnego praktycznie, bo ja mówię, tutaj do Caymana wbudowałem tylko silnik, pakiet profesjonalny plus i skrzynię biegów pakiet profesjonalny plus. I tyle. Więcej nic nie ma. Reszta to są ustawienia fabryczne. Osiągi fabryczne. Oczywiście po tym wyścigu to ja wiecie, sobie ładnie tutaj wszystko stuninguję, tak? Nitro chciałbym dodać do mojego Caymana i tyle właściwie. Na nic więcej chyba mnie nie będzie stać. Coś mi się tak wydaje. Fajnie, gdybym wygrał tego Mustanga od Jewels, którego, którym ona jeździ, ponieważ sprzedałbym go oczywiście, nie jeździłbym nim w ogóle. Yy, więcej kasy bym miał na tuning mojego Caymana. Kurczę, jak on pięknie śmiga, no. Bardzo ładnie, podoba mi się. Nie żałuję w ogóle, że Supry sprzedałem, naprawdę. Miałem obawy. Miałem obawy przy sprzedawaniu Supry, że Cayman, wiecie, będzie zły i tak dalej. Ale jednak, kurczę, no. Oj. Muszę szybko wycofać. Troszkę Cayman ciężko się zbiera. Ale to nic. Ulepszymy go i będzie dobrze. W sumie to jest typowe dla gry Need for Speed, że mm, każdy samochód praktycznie bez żadnego tuningu, no dość ciężko się zbiera z miejsca, tak? Nie każdy, no to jest rzadko, że nie każdy. Wydaje mi się, że ten, ten, ten Porsche Carrera G T <laughs> to on się pewnie znakomicie zbiera z miejsca. Coś mi się tak wydaje właśnie. Wystarczy spojrzeć na jego osiągi. To samo chyba mogę powiedzieć przy Gallardo czy Murcielago Lamborghini. Tak samo pewnie jest. Czy Ford G T nawet. To są te najlepsze samochody. No i oczywiście McLaren, Mercedes.
Ale mówię, to jest rzadkość, że y, samochód y, przy fabrycznych osiągach naprawdę bardzo ładnie się zbiera. Dobra. Y, o droga, Jevels jest gotowa do wyścigu. Wchodzisz, Jevels jest gotowa, gdy tylko powiesz. Wygląda słodko, ale pamiętaj, wygrasz z nią i będziesz numerem osiem na czarnej liście. No właśnie.
And you're number eight on the blacklist.
Jestem ciekaw, jak mi z Jevels pójdzie, ale najpierw to lecimy, moi drodzy, do sklepu. Znaczy lecimy, jedziemy. No ze śmigłowcem już miałem do czynienia w poprzednim odcinku, wtedy kiedy miałem czwarty poziom zainteresowania policji. Dobra. Osiągi. Silnik mam kupiony. Ale jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. Pakiet profesjonalny, a, profesjonalny, a nie plus. Okej, pomyliłem się, wybaczcie. Właśnie, to jest skrzynia biegów. No nie mam tyle kasy, żeby sobie kupić pakiet profesjonalny plus. Zawieszenie. Pakiet profesjonalny plus siedem tysięcy sześćset, dobra, kupujemy. Nitro. Jakie nitro, pytanie? Pakiet profesjonalny plus. Najlepsze nitro, jak do tej pory. cztery tysiące osiemset, no nie stać mnie. Hamulce. pięć tysięcy dwieście, też mnie nie stać. No i sprężarka też nie. Okej. Mogę już jakieś unikalne? No nie mogę, serio. Ale przynajmniej mam teraz nitro. Na pewno będzie lepiej się, mi się jeździło i mam nadzieję, że nie będę miał problemów z Jevels. Okej. No już jest lepiej, jest, jest lepiej, dobra, ale jeszcze nie jest tak, jak jakbym chciał oczywiście. Dobra. Rzucamy wyzwanie, moi drodzy, Jevels. Co my tu mamy? Sprint i drag, ojej. Znowu drag. Nie lubię tych dragów, naprawdę. No, jest Jevels. Oh yeah. Ale pruje. No, będę miał chyba jednak problemy z nią, coś mi się tak wydaje. No okej, no nie mam na max tuningowanego, no nie ma co się dziwić, że będzie ciężko.
Dobra. Muszę liczyć, że ona jakiś błąd popełni. Czy wiecie, uderzy, nie wiem, w ciężarówkę. No lepiej by było. Czy chociażby, nie wiem, no jakąś kraksę by miała, nie? To chyba będzie moja jedyna szansa na wygranie z nią wyścigu. Widzicie sami, jak to wygląda. Ja używam nitra na maksa. To sobie wyprzedziłem, bo popełniła błąd, bo zwolniła. A wiecie, wtedy używałem nitra całego, jaki miałem. A i takie nie mogę dogonić. Wiadomo, ketchup robi swoje w tej grze. Ale ketchup powinien y, działać w tej grze tylko wtedy, kiedy wyprzedzimy przeciwnika, tak? A nie wtedy, kiedy też on, y, jestem przed nim, tak? Kiedy go gonię. I cały czas się zastanawiam, czy gliniarze też mają tego ketchupa. Weźcie mi napiszcie, czy gliniarze też mają tego ketchupa włączonego, czy nie. Nie jest to może jakieś takie ważne, tak? Ale w sumie istotna rzecz. Chciałbym właśnie wiedzieć, tak z czystej ciekawości. Napiszcie mi proszę, czy nie wiem, czy się orientuje, orientujecie, czy gliniarze w tej grze też mają ketchupa włączonego, czy jednak nie. Czy oni nie oszukują. Tak jak te boty z czarnej listy. I ogólnie boty w tej grze, tak? Samochody, z którymi się ścigamy. Oj, oj, nie, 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 oj, nie. To chyba już po wyścigu, co? Mogę się chyba pożegnać z wygraną. Ona mnie tu wyprzedzi, bo to jest autostrada. Najgorzej, najgorzej. Dobra, jakoś tutaj... A ona ma tutaj za dużo miejsca. Muszę jakąś drogę zajeżdżać. To jest chyba... Jedyne wyjście na wygranie tego wyścigu to jest to, że będę jej zajeżdżał drogę. Aha, tak! Na to liczyłem. Dobrze i tak. Świetnie. No nie! Kurde, ale a, patrzcie, ona w ogóle się nie ten, no dopiero się jej samochód zresetował. Dobra, patrzcie, kilometr ode mnie jest, ona już nie ma szans na wygranie. Mam nadzieję przynajmniej, ale zbliża się. Powoli. Nie, ona już nie ma szans na wygranie, chyba że teraz, nie wiem, przywalę w tira. Którego nawet nie ma. No ona nie ma szans na wygranie, nie ma opcji. Ponad pół kilometra ode mnie jest. Co z tego, że się zbliża? Za, za późno. Patrzcie, prawie trzysta tutaj. Po, pojadę trzysta? Z nitrem myślę, że dam radę. Oczywiście trzysta jedenaście, proszę bardzo. Dobra, no i wygrana.
Dobra. Oddaliła się, pewnie znowu coś przywaliło. Coś mi się zdaje. Dobra, wygrałem. Świetnie. Popełniła błąd, na to właśnie liczyłem, dobra. No i teraz drag, niestety. Wyścig, którego strasznie nie lubię w tej grze. To jest chyba jedyny wyścig, którego nie lubię. Są, są oczywiście jeszcze tory, których nie lubię i eliminacje, ale tylko z tego względu, że to są, że, że, że to są, wiecie, długie wyścigi, nie? No nie. Chyba nie dam rady jej wyprzedzić, co? Kurde. O. O! O! Wyprzedziłem ją. Nie wiem, jak to się stało. Zwolniła. Znowu popełniła błąd. Albo znowu coś przewaliła. Tak jest, za pierwszym razem drag. Ale tam było ją widać, ale to z tego. Wygrana. dwadzieścia tysięcy kasy aż, proszę bardzo. Dobra, Jarvis pokonana, nie była, no była strasznie łatwą przeciwniczką. Nie wiem, czy to nie był kierowca. Już chyba z Sony miałem większe problemy niż z nią. Ojejku, którą kartę brałem ostatnio, kiedy pokonałem Irla? Chyba tą trzecią, dobra, bierzemy pierwszą. Okej, przyda się, no i oczywiście unikalne osiągi. Yy, unikalne ulepszenie przełożenia, czyli skrzynia biegów, dobra. Teraz yy, kolejna babka, Kira Nakazato Case. Numer siedem na czarnej liście. Auto Mercedes-Benz C L K pięćset. Warte zniszczeń to jej siła, biografia. Case to niebezpieczna dziewczyna, gdy nie może wygrać dzięki swoim umiejętnościom, daje gazu na maksa. Nie da się nabrać na jej słodki wygląd, rozwali wszystko, co stanie jej na drodze, wliczając w to ciebie. Nie zawaha się uszkodzić swojego wozu, aby żeby cię załatwić. Okej. Kurczę, już jesteśmy numerem osiem na czarnej liście, proszę bardzo. Szybko tą grę przechodzę, ale oczywiście są jeszcze serie prób. Wchodzenie Ocean Hill. Kojarzę tą mapę Ocean Hill? To jest chyba bodajże w Camden Beach, coś mi się tak wydaje. No ładne te C L K pięćset, nie powiem. Dobra. O, Ronnie do nas napisał, proszę bardzo. Hej twardzielu, tak, to Ronnie. Co myślisz, że z nim, po, z nim poszło ci łatwo? No to zobaczymy, czy będzie łatwo, jak się spotkasz ze mną. A który ty jesteś ten channel liście, stary? Nawet nie pamiętam, który on był. Gdzieś chyba był w pierwszej piątce, tak mi się wydaje. Czy nie wiem, nie wiem, który, nie wiem. Nie interesuje mnie to. Tak go pokonam, dobra. Ja auto nie mam, także lecimy do sklepu. Mamy sporo kasy. Czy sporo, dwadzieścia cztery tysiące tylko zaledwie. Więc raczej też dużo sobie nie kupię niestety.
Zobaczmy. No nie stać mnie, kurde. Wow. Pakiet platynowy, odblokowało mi się, proszę bardzo. Hamulce. jedenaście, pięć. To będzie... Ok, starczy, super. Tyle. Czy ja mogę już... O, już mogę, super. Skrzynia biegów. Jankman. O kurka. O kurwa. <laughs> Dobra, ile mam kasy teraz? Mało. Chyba tysiąc tylko zostało. No. Jak to teraz rusza, słuchajcie. Pięknie. Zobaczmy statystyki. No, prowadzenie już na maksa praktycznie, prędkość maksymalna i przyspieszenie troszkę gorsze, ale myślę, że to zdołamy zrobić. Dobra, mamy dwadzieścia dwie minuty odcinka, także sobie jeszcze pozaliczamy. Co my tu mamy za wyścigi? Sprint, próba prędkości, próby czasowe, sprint, drag. Dobra, co my robimy? Sprint raz. Ja wyścigów do zaliczenia aż siedem, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakiś tor albo eliminację trzeba będzie sobie jeszcze zrobić. Okej. A co mamy z kamieni milowych, moi drodzy? Notowania, koszty zniszczeń, ucieczka przed pościgiem, blokady drogowe, osiem aż, fotoradary. Dobra. Wiecie co, ja bym sobie z chęcią, z chęcią zrobił jakieś wyścigi, ale to gardło, nie wiecie o co chodzi. Troszkę przeszkadza w mówieniu i myślę, że zakończyłem sobie w tym miejscu odcinek. Wybaczcie mi, ale wiecie, nie jestem w pełni zdrowy, żeby nagrywać. Ale odcinek tak, tak czy siak macie, także cieszcie się. No i co, w kolejnym odcinku zajmiemy się wyścigami kamieniami milowymi dotyczących case. I zmierzymy się z nią może też, jeżeli dobrze pójdzie w kolejnym odcinku. Także bardzo wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz pod filmem. No i my słyszymy się jutro w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. Także do usłyszenia.